Cześć, tu IronWay z tej strony. Dzisiaj mam ciężki dzień. 40 minut Open Water. Postanowiłem iść popływać w morzu. Zobaczymy, jak pójdzie. Woda słona, słońce świeci, lekkie chmury, ale wierzę, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki. Na razie. Potem wam zrobię timelapse zakładania pianki i opowiem, jak było. Nara!
Jest po 10. Zjedliśmy jakiś czas temu śniadanko. Wrzuca się właśnie odcinek z dnia drugiego. A ja zaczynam nagrywanie dnia czwartego. Idę do ekipy na plażę. Zaczynam dzisiaj od OW. 40 minut OW. No zaraz wam powiem dokładnie, jakie tam zadanie. I później biegi. Chociaż kurczę, szukam wymówki, czemu tych biegów nie zrobić, bo to mam za zadanie godzina 20 mniej więcej, czy jest 16, pewnie 17 km, w tym 5 razy 2 w górnej części progu, czyli poniżej 4,0 na kilometr. No i w tych warunkach, jak to jest te 34, 35 stopni nam pokazuje, czy według prognozy niby nie, więc to pewnie w słońcu tu te termometry, to kurde nierealne. No ale zobaczymy, no tam jeśli uda mi się zrobić te biegi, to na tym odcinku, który wam pokazywałem w pierwszym odcinku, w tym takim parku. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale nagle jest dużo jakichś ludzi, znaczy dużo, w porównaniu z normalnym sezonem nadal mało, ale w porównaniu z tym, co było wczoraj, przedwczoraj, dużo, dużo mniej, więc nie wiem. Kubulec? A zrób głowę w bok. Reprezentujesz Ironwaya na pontonach na motorówce?
Tak jest. Tutaj widać, że profesjonalna firma tutaj sponsoruje nas, tak.
Dobrze, że Stachu jeszcze na to nie idzie. Kapitan Ameryka też? Stasiu!
Zrób papa im. Papa! Kuba tam płynie?
Gdzieś tam ich wywiało ich na horyzoncie. Lepiej niech nie machają. I co, jak się podobało?
Fajnie.
IronWay Junior?
Nie wypadliśmy, bo mamy tutaj Sponsor spod.
Bardzo fajnie było.
Lilka, jak się podobało?
Bardzo fajnie.
No i git, to idziemy.
Chciałem tutaj przyjść do baru tego lunchowego, bo net tutaj w miarę dobry, a tam jakoś nawala. Ale ludzi trochę więcej. Patrzcie, jakie widoczki piękne. Ludzi trochę więcej. I wrzuciłem właśnie odcinek numer 2. No i sociale wrzuciłem, idę. Idę się zbierać, szykować na OW. Mam konkretnie do zrobienia 15 minut luźne i 10 razy 40 albo 8. Zaraz sprawdzę. 8 albo 10 razy 40 cykli, czyli 80 jakby machnięć na 80%. Czyli w moim przypadku w piance to pewnie takie tempo na 1,30. 1,30 parę może. Dobra, nartom. Pianka ubrana. Idę pływać. Bojka jest, pamiętajcie, bezpieczeństwo najważniejsze. Przekazuję kamerę tutaj dwóm operatorom, czyli Morświni 1 <laughs> i Kubulec 2. Dostają kamerę w zarządzanie, zobaczymy, co nagrają w tym czasie.
A jeżeli ty dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu IronWay płynie. O, dobra, gotowe. Proszę bardzo. Tak, IronWay płynie.
Hej, tu żona Ironwaya. Oczywiście zagapiłam się i zapomniałam nagrać jego trening. Standardowo będzie zły, ale mam nadzieję, że wybaczy mi. Buziaki! Niczym Neptun. O, lekko go zarzuciło. A jeszcze piwka dzisiaj nie było. Idzie. Wysportowany, młody. Uwaga, jest ten rzut włosem.
Kurwa, jaka słona ta woda.
O! Neptun by tak nie powiedział.
Nic nie będę solił przez miesiąc teraz. Ja cię.
Jak?
No, nie wydaje się, ale duże te fale, tak rzuca dość mocno, nie?
Aha.
Ale spoko.
Idziesz jak modelka. Nóżka za nóżką.
Nie wiem, ja jestem jakiś dziwny, ja nie lubię plaży, kurwa. Ja wolę na basenie tam, nie ma piasku, niech ci w dupę, nic ci w dupę nie włazi, woda nie jest słona. Nie wiem.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry. Czy pan widział, że z wody wyłonił się ten znany youtuber, czy influencer, nie wiem nawet jak to się nazywa.
Widziałem kątem oka, ale staram się mu nie pokazać, że jest taki znany i sławny, więc może później pójdę po autograf.
No, bo za jakiś czas to może być cenny autograf.
Ostatnio na brzuchu nie chciał mi się podpisać. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem.
Akcja ratunkowa Ironwaya Juniora. Chyba już umiera.
Nie pokazuj tego na filmie!
Wracamy bez jednego dziecka do domu? <laughs> Ogarniam się na biegi, 17:15. Nadal jest patelnia. Nie wiem, co z tego będzie, karda. No, ale nie będę robił wymówek. No, kamera tego nie oddaje. No, jest. Ostro. Daje ostro. Dobra, lecę z tym koksem. 15 minut rozgrzeweczki. Dobiegnę tam do tego parku i spróbuję zrobić te zadania. Ale ciężko było się zwlec. Trochę jestem zjarany, wymęczony. Nie wiem. Zobaczymy, co z tego będzie. Według planu konkretnie ten bieg ma być między 3,55 a 4,07. No więc takim nastawieniem to celuję w te dolne widełki. Zresztą z kamerą i jeszcze w kieszonce mam telefon. Więc pretekstów mam tyle, że W każdym razie, żeby się zwlec, musiałem dzisiaj zastosować swoją zasadę, że wyjdź chociaż na 5 minut. Jak się mega nie chce. No jak będzie źle, to zawsze można wrócić. No i albo przerwać, albo zrobić w niższej strefie. Ale przynajmniej trening zawsze zrobiony. Więc polecam tą zasadę. Najtrudniej jest zawsze wyjść. No i sporadycznie tylko faktycznie później przerywam. Butlę musiałem wziąć. Trzeba będzie dużo pić. Dobra, trzymajcie kciuki. Dobiegnięte, równo 3 km do startu tej promenady. Więc akurat tyle co rozgrzeweczka. Tętno niby niskie, ale kurde odczucie masakra, nie? No, jest już wieczór, a temperatura masakra. Spróbuję gdzieś tu schować to picie. I o ile mnie tu zaraz jakaś policja nie przegoni, zaraz będę pykał tutaj tu te dwójeczki. Pytanie tylko, jakim tempem? Ale to zaraz się na pewno dowiecie. Gimnastyka, pierw gimnastykę, później setki na rozgrzewkę i lecę.
Masakra. O kurde. A to dopiero pierwsza. O Jezu. Po 4:10. Ja. Masakra. Nie ma szans. Tętno bez dramatu. 150 kilka. Ale odczucie straszne. Chyba jeszcze się nie przyzwyczaiłem do tej temperatury. A no i zmęczenie wchodzi. O kurde. Druga i trzecia. Koło 4:15, tam 4:12, 4:13, 4:17. Jeden z kilometrów. No i chyba jednak będzie miniatura clickbaitowa, bo się poddaję, odpuszczam te dwie. Nie mam siły, już jechałem naprawdę na oparach totalnych. I te 4:15 to w takim odczuciu było jak tydzień temu w domu biegałem 3-4 kilometrówki po 4 tam z lekkim groszem. 4 chyba 0,5. Albo nawet poniżej niektóre kilometry. A tutaj dwukilometrówki. No i nie wiem, albo jestem zmęczony po prostu, po intensywne kilka tygodni, po kilkanaście godzin, plus ta temperatura, pewnie kombinacja tego wszystkiego. No i nawet może bym to dociągnął tam parę sekund wolniej te kolejne, ale wiadomo, że wymówki i tak dalej, nie? Ale tak świadomie myśląc, gdzieś tam w którymś odcinku też o tym mówiłem, że czasem na żywo modyfikuję ten plan, bo każdy, wiadomo, trener nam rozpisuje ten plan najlepiej jak się da, ale amatorzy ze swoją ilością czasu i tak dalej powinni to czasem modyfikować, jak w miarę znają już swój organizm. No i wiedzą, że nie wiem, jest źle, no to można jakieś tam czasem zadania skrócić czy coś. Oczywiście jest też szkoła zarzynania się po wiele, wiele godzin i tak dalej. I na niektóre osoby ona jest dobra, ale tak jak znam kilka przypadków osób, dla których ona jest dobra, to znam dziesiątki osób, które się zarżnęły albo doprowadziły do kontuzji, albo zniechęciły i straciły motywację do trenowania i tak dalej. No mniejsza. Odpuszczam, głównie dlatego, że jutro mam tą zakładkę 4 godziny. No muszę jeszcze teraz dobiec 3 km do hotelu.
Czyli i tak wyjdzie mi tam te 11 czy 12. No i zmęczony jestem, czuję to, czuję, że jestem zmęczony. Po prostu. A jutro zależy mi na tej zakładeczce. Liczę, że w miarę będzie spoko. Od wczoraj wszedł ten lockdown już taki totalny, jak mówiłem. Na drogach już tak jak na tym odcinku z wczoraj, z przedwczoraj jeszcze trochę było samochodów. No to teraz jak tutaj biegłem, godzina 18 z hakiem, minąłem na 3-kilometrowym odcinku może kilka zaparkowanych samochodów i jeden lub dwa jadące, nie? Główna ulica przez miasto. I to wcale nie jakieś takie malutkie, nie? Nie. Więc może jutro będzie jeszcze puściej i coś tam fajnego nagram. Lecę i coś tam jeszcze pewnie dzisiaj nagramy przy okazji kolacji. Nie wiem, czy ta kamera oddaje, ale to jest górka taka. Nie wiem, ile to może być metrów, ale <laughs> rozbieganie na koniec po tej górce, pod tą górkę i tętno wyższe zaczęło być niż na zadaniach. Mimo truchciku, szybkiego kroku i gęsto. Musiałem się zatrzymać, żeby oddech złapać.
Wróciłem z Open Water. Było ciężko. Fale duże, woda słona, strasznie się zastrzeliłem. Niby nie widać tych fal, ale rzucę na prawo i lewo, więc nie polecam. Strasznie też karczycho przypaliłem, spójrzcie jakie czerwone. No po prostu niezbyt fajnie. Wracam do basenu. Tam było miło. To co? Trzymajcie się. Kuba, Artur, zróbcie zakończenie. Powiedzcie co trzeba, a ja idę spłukać tą sól. Nara.
No dobra, no to polecam tutaj łapkę w górę, subskrypcję i jakiś fajny komentarz, czy się podobał odcinek zostawić.
Zróbcie co trzeba, żeby było dobrze na tym YouTubie.
No. Tak, żeby tacie było miło.
Na razie.
Na razie, dzięki.